Widzowie, dzieje się coś strasznego. Przyłapałem moją dziewczynę Juli na tym, jak ona jest w tajnej bazie Bobo i coś tutaj kombinuje. Musicie ze mną to sprawdzić. Dobra, ja w tym momencie jestem oczywiście niewidzialny. Jak sami widzicie, w tym momencie także jest Juli na serwerze. No i oczywiście wypiłem niewidkę, wbiłem sobie tutaj i widzę normalnie jej nick w tym oto miejscu, gdzie absolutnie nie powinno jej być.
Dobra.
Przecież to jest tajna baza, o której wiedziałem do tej pory tylko...
Gdzie ja miałam to postawić? Co mi tu... Dobra, TNT.
Dobra, słuchajcie, czy ktoś wie, o co chodzi z tym TNT w tym miejscu?
TNT mam.
Bo tego tunelu na pewno tu nie...
To jeszcze wykopię i zrobię później dziurę na drugie TNT.
Ona wykopuje dziurę tutaj na TNT.
Zrobimy cały blok TNT.
Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy ona skraftowała to TNT, czy być może jest to dynamit, który pozyskała od Bobo, ale to mi się troszeczkę nie podoba.
Dobra.
W tym momencie jesteśmy na
Tu jeszcze troszkę... Nie, nie, nie. Trzeba zmienić to ustawienie. Tak nie może być tu.
inne ustawienie. Ej, to wiecie, jak to brzmi? Kurde, no my jesteśmy na czwartej kratce pod ziemią, czyli my jesteśmy tak nisko, że nas z góry nie widać normalnie naszych ników.
Trzeba to wysadzić tak bliżej, żeby to gdzieś poszło.
To trochę wygląda, jakby Juli eksperymentowała specjalnie dla Bobo, bo Bobo dał jej jakieś zadanie. To by tłumaczyło, dlaczego, słuchajcie, ona jest w tym...
Tak, żeby nie zauważył i żeby tak buchnęło. Dobra, to postawimy tu bliżej.
Nie, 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 oddawaj to!
Tu bliżej postawię to tutaj.
Okej, dobra, słuchajcie, ona powiedziała wprost, żeby nie zobaczył, że to wybuchnie.
O, dobra.
Słuchajcie, mam wrażenie, że
Po 3. A czym się podpalało? No dobra.
ona nie wie, czym się podpala TNT. Ej, słuchajcie, musicie to oglądać do końca, bo to brzmi z jednej strony, jakby ona była w sojuszu z Bobo, jakby była jakaś opętana przez Bobusia, a z drugiej strony mówi, że no żeby nie zobaczył, jak wybuchnie. Tak jakby, słuchajcie, mówiła, że hej, zaraz rozwalimy pół Bobusia.
Dobra, nie, to będzie widział. I teraz to zabuduję.
Dobra, to ma być pułapka, słuchajcie, nie wiem, czy to ma być pułapka, ale ona chce to wybuchnąć, czyli to są jakieś...
Dobra, i nie wiem, jak ja to wybuchnę, ale jakoś to wybuchnę. Dobra, i teraz po złote jabłuszka.
Jakie złote jabłka? Przecież tu jest rozwalona cała
Gdzie się miałam przenieść?
Ej, dobra, słuchajcie, to jest pusta skrzynka. W takim razie nie wiem, czy ona coś stąd zabrała, słuchajcie.
Dobra, gdzie się przeniosę gdzieś na jakieś milionowice, gdzie się upchnę.
Ona ma upchnąć gdzieś jakieś złote jabłko, ale słuchajcie, powiedziała złote jabłuszka, a tutaj w tym miejscu była farma koksów, więc pytanie, myślicie, że tutaj Bobuś dla Julki zostawił koks jabłka, które ona ma przenieść?
Ale ja pójdę tutaj na dół.
Ej, nie, nie wiem, słuchajcie, nie podoba mi się to. Ona mi zniknęła, do skarbca poszła, do skarbca, słuchajcie, lecę.
O, i tam wrzucę więcej.
Lecę, słuchajcie, za nią lecę.
Dobra, to wezmę więcej.
Ona ma wziąć czegoś więcej, słuchajcie.
Ile TNT tu jest?
Ona ma stąd zabrać TNT? Okej, dobra, to już jest podejrzane totalnie, słuchajcie, serio. Po pierwsze, może mi ktoś odpowiedzieć na pytanie, jak ona się tu znalazła?
Jaka składnia w ogóle, jak on tutaj to trzyma?
No, dobra, słuchajcie, ona jest trochę zaskoczona tym, że Bobo trzyma tak te TNT, czyli ona chyba tu jest albo pierwszy raz, albo jeden z pierwszych razów. I jak ona się tu znalazła? Co ona, słuchajcie, robi? Czy tam były koksy jabłka z farmy? O nie! Dobra, uderzyła mnie.
Dobra, coś.
Żyje? Ja chyba mam się dobrze, słuchajcie, nie wiem jak wy, ja mam się dobrze, mam jeszcze 4 minuty niewidzialności, więc spokojna głowa, ona zbiera tego więcej, ale po co ona to zbiera i czy ona ma koksy?
Dobra.
To jest najważniejsze pytanie. W ogóle on ma nederytowy kilo?
Dobra, zostawię, nie, nie, nie.
Od kiedy Juli ma nederytowy kilof?
Tutaj zrobię, tu zrobię, żeby nie było, że tu byłam.
Dobra, to już naprawdę budzi moje podejrzenia. Dobra, ziomeczki, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć.
Dobra, to jabłuszek wezmę sobie tutaj 5.
Tu było 10 koksów. Tu, słuchajcie, było 10 koksów, rozumiecie to?
Wezmę, nie, dobra, wezmę tylko 3.
W tym miejscu, słuchajcie, nie ma żadnych koksów. I w tym hopperze, w tym leju też nie ma, słuchajcie, żadnych koksów.
Wezmę tylko 3.
Nie rozumiem.
Dobra, i co ja mogę zjeść? A mogę zjeść to jabłko? No to zjem.
Nie! Jeżeli ona to zje, to ja umrę!
Nie, co to jest?
Ona to zje? Ona zje koksa, bo...
Na pewno nic się nie stało w sumie. No dobra, to wezmę wszystkie, nic się w sumie nie stało.
Gaga Gugu?
To nie wiem, po co mu te złote jabłka w sumie, czemu ich jest tyle.
Słuchajcie, ona zjadła koksa od Bobo, którego miała przenieść gdzieś na Milionowicach do jakiegoś tajnego pomieszczenia. Przynajmniej tak to zrozumiałem. Czy nie?
To sobie złoto wezmę, jak już tu jest.
Budynku, do jakiegoś tajnego budynku. Ale czym jest, słuchajcie, ten tajny budynek? Nie wiem, słuchajcie, czy naprawdę Bobo zlecił Juli tworzenie koks jabłek w farmie, która już w tym momencie nie działa, bo wybuchła tutaj lawa, i przeniesienie tego do nowego budynku?
Dobra, trochę go pookradam, bo czemu nie?
Ja nie widziałem nic takiego.
Dobra.
Ej, dobra, ziomeczki, faktycznie zmierzamy w kierunku Milionowic.
Ale bez sensu to koks jabłka. Ani żadnego nieprzyspieszenia to nie daje, ani nic.
Boję się tylko, słuchajcie, tego, że tu naprawdę zastaniemy jakiś nowy budynek, którego ja nigdy wcześniej, słuchajcie, na własne oczy nie widziałem. Okej, skręcamy w lewo.
Boże, gdzie się do mnie szło? Dobra, gdzieś tu.
Czyli, słuchajcie, lecimy ewidentnie do Juli, do wioski Juli. Wiadomo, że to jest dzielnica Milionowic, dalej jest to nasze miasto, ale lecimy ewidentnie, słuchajcie, do Juli.
Pytałeś już widział tą chatę.
Jaką chatę? Jaką chatę?
Na bank nie, bo to w sumie takie skitrane, nieskończone.
Skitrane? Nieskończone? Ej, dobra, ja naprawdę nie wiem, o czym ona mówi. Jeżeli wy wiecie, to napiszcie mi w komentarzach, bo naprawdę jakby nie kumam w ogóle, o co chodzi.
Czemu to jest dirtem?
Ona wzięła, słuchajcie, kilka staków TNT. Ona wzięła, słuchajcie, jakieś koks jabłka i teraz lecimy do jej wioski.
O, tu mój domek z Abrą, jaki jest sentymentalny.
Sentymentalny domek, ale dlaczego sentymentalny? Przecież on dalej stoi. Przecież chłop se stoi i się dobrze trzyma. No dobrze, zdrowo wygląda. No zdrowy, silny chłopak. Widać, że mleko pije.
Boże, jak tu się długo idzie, jakoś muszę kolejkę tu zrobić.
Kolejkę, no by się nie szło tak długo, jakby Bobo debil nie stawiał wszędzie tego dirta, ja walę, no naprawdę, słuchajcie, no to jest debil straszny, ale dobra, czy my możemy się dowiedzieć, gdzie my idziemy, bo słuchajcie, dalej tu nie ma nic nowego, ewidentnie tu nie ma nic nowego, jest, słuchajcie, basen, jest drzewko różowe, jakaś głupia brzoza, słuchajcie, nie ma tutaj nic nowego.
Dobra. Tutaj, musimy sobie przepłynąć tutaj.
Dobra, wypiję sobie potkę na wszelki wypadek, bo już tam miałem ostatnie sekundy i tak mogę wyrzucić tą butelkę.
A, to musimy wyjść do góry po moich schodkach. I moim mostem.
Tu naprawdę coś jest? Przecież tego nie było wcześniej.
A nie! Wpadłam!
Ej, ziomy, wy o tym wiedzieliście? Sekunda, no chwila, to jest naprawdę skitrane za tą górą i tego...
Pomocy, wpadłam do własnej...
O kurde, ja też właśnie wpadłem.
O, do własnej wpadłam tej.
To nie za dobrze, słuchajcie, mamy teraz w takim razie.
O nie, jak źle. Muszę stąd wyjść jakoś.
Troszeczkę, słuchajcie, źle nam się tutaj stało, ale ty, no, wait, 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 co tu robią zwierzęta? Co tu robi ta woda?
A nie, muszę tu jakoś wyjść.
Co tu robi ta chata?
Okej, ja stąd wyjdę.
Słuchajcie, jeżeli to zbudowała Juli na zlecenie Bobo, to jest trochę beka, powiem wam szczerze. To naprawdę, słuchajcie, jest trochę beka. Patrzcie to, nie możemy nawet stąd wyjść. O dobra, prawie!
Dobra, jakoś stąd muszę wyjść. A dobra, jestem.
Mamy to, wychodzę.
Do własnej fosy wpadłam.
Aaaa! Nie!
Po prostu nie Co to jest?
Aaaa! Nie, nie wrzucaj mnie tam, nie wrzucaj mnie. Dobra, okej, żyję. Dobra, słuchajcie, ja tutaj wchodzę do środka.
Dobra, i teraz do skrzyneczek tutaj jabłuszka.
Tu jest jakieś akwarium, tu są jakieś... Ej, chwila, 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 chwila. Co to jest za obiekt w ogóle?
Tutaj jest kitram złoto, tutaj jeszcze jakieś...
Co to jest za obiekt?
Co to jest? Surowe złoto.
Dobra.
Jezu, to surowe złoto.
9, słuchajcie, koks jabłków, zaklęte złote jabłko, 8 bloków złota, jakieś, słuchajcie, TNT, ale po co to wszystko jest teraz w tym miejscu?
Tutaj TNT. No dobra. I lampę dla zmyłki tu.
Lampa dla... No faktycznie, ta latarenka, słuchajcie, ona totalnie wszystko zmienia.
Dobra, i to sobie jeszcze tu
Teraz nikt nie popatrzy na te koksy.
wejdę do góry.
Ej, nie, totalnie, słuchajcie. Czy może mi ktoś wytłumaczyć, co to jest za miejsce? Bo naprawdę to wygląda jak budownictwo Juli, ale mnie tutaj wszędzie jakby, no nie było wcześniej. Słuchajcie, patrzcie, to jest jakieś akwarium nowe.
Gdzieś muszę pokitrać te moje... No, coś muszę zrobić.
To jest na pewno nowe. Jakieś rybki. A skąd ona tyle tropikalnych rybek by wzięła?
O Jezu, spadłam.
Przecież teraz... No dobra, no może na ocean się udało? Albo właśnie może na przykład Bobo jej to, słuchajcie, zbudował.
Dobra, tutaj sobie
Czy dał jej to?
wkładam.
Okej, dobra, słuchajcie, ona jakieś skrzynki tutaj układa.
Tu zrobimy nową bazę.
Tu jest jakiś dirt. Ej, to wygląda, jakby to stawiał Bobo, bo tu jest dirt, ale chciałem jeszcze wejść na górę.
Tu kiedyś było przejście tajne i nie ma.
Tajne przejście tam było! Dobra, zaraz to sprawdzimy.
Gdzieś tu było.
Sprawdzam to! Tu jest, słuchajcie, wejście na górę.
Albo to zabudowałam?
Ej, serio, czy to nie jest tak przypadkiem skrzętnie ukryte?
Nie, chyba to zabudowałam. No trudno, to zrobię nowe później. Dobra, to teraz zrobię.
Żeby tego naprawdę nikt nie widział? No nie podoba mi się to, słuchajcie. No naprawdę, no to jest porąbana akcja. Ona szuka jakiegoś tajnego przejścia. Dobra, czaję.
Dobra, przekopię się gdzieś tu. Jezu, zapomniałam to muszę to przenieść gdzieś na Bobowice.
Ziomeczki, bo ja tutaj wpadłem i mamy delikatny problem. Ja nie wiem, czy to wcześniej tutaj było, ale słuchajcie, tu są totemy. Tu są totemy nieśmiertelności, kumacie to?
Totemy nieśmiertelności, dobra.
Co one robią w takim miejscu?
To podobno działa.
Może mi ktoś, słuchajcie, wytłumaczyć, czy ona teraz tutaj to postawiła? No nie! Ona zaczęła, słuchajcie, tutaj to rozkopywać i nagle się okazało, że tutaj coś takiego, to jakby co jest, no.
No dobra, to przeniosę to. Dobra, to zabieram i na Bobowice z tym lecę.
I ona ma to dać Bobusiowi na Bobowicę, słuchajcie, skąd ona ma te totemy?
Gdzieś mu to tam skitra, może w naszym domku z Abrą.
No właśnie, trochę mi się to nie podoba. I jeszcze mówi, że będzie kitrać to w naszym domku. Pamiętacie? Dosłownie, słuchajcie, wczoraj czy przedwczoraj miałem odcinek z Juli na Lodowicach, gdzie robiliśmy rajd.
Dobra. I to lecimy.
Robiliśmy, słuchajcie, rajd przez przypadek, a może właśnie nie przez przypadek.
Nie, to muszę jedno wykopać. To muszę zakopać.
Mnie się wydawało, że to mógł być przypadek, dlatego, że... O kurde, dobra, to teraz mam ciężej trochę.
Cyk, cyk. Dobra, to idziemy na Bobowice.
W każdym razie, słuchajcie, tam się okazało, że po prostu Bobo na nas napuścił swoją armię w postaci rajdu, bo dziwnym sposobem dostaliśmy, słuchajcie, bad omen. Julka załatwiła sobie ten właśnie zły omen i...
Nikt nie wie, że tutaj za Bobowicami jest moja tajna baza.
Tak, nikt nie wie, no poza Aberką to w sumie nikt nie wie. Tak, słuchajcie, ja myślałem, że to jest mega przypadek, że Juli zrobiła sobie zły omen na lodowicach i zrobiła przez to rajd.
O, a potem wezmę sobie Abrę do gierki.
Myślałem, że to Bobo napuścił po prostu na nas ten...
Podłożę TNT pod domek. A ja sobie wezmę totem nieśmiertelności i wysadzę chatę.
Podłożyć TNT pod domek? No właśnie, słuchajcie, i czy to nie jest po prostu zadanie od Bobo? Czy ona nie dostała przypadkiem zadania od Bobo, aby zrobić rajd?
Czemu te konie mają głowy na Za drzwiami.
Następnie, słuchajcie, aby dostać totemy i przenieść te totemy na Bobowic.
No.
Ej, dobra, akurat to, ten konik, co się nazywa Passat B5, a ten konik nazywa się też Passat B5.
Tutaj coś tutaj.
To jest dość ciekawe, że im tak łeb wystaje. Akurat to jest naprawdę dość ciekawe.
Dobra, gdzieś tu, tutaj jak on sobie zrobił w ogóle tą tajemnicę.
Ej, dobra, słuchajcie, wbijam się w takim razie do domku, bo to naprawdę już jest podejrzane.
Pokój tajemnic. Harry Potter i Hermiona.
To już jest naprawdę, słuchajcie, podejrzane, co się tutaj wyprawia. To, że ona chce trzymać, słuchajcie, w ogóle te totemy w
Dobra, to zrobimy sobie tak, to rozwalimy, cyk, to tutaj.
Ale przecież ja bym to zobaczył. Jakby, sekunda, ja bym tego nie zobaczył?
I potem podniesiemy podłogę.
Jakby... Ej, serio, ona wkłada tutaj totemy nieśmiertelności tak jakby gdyby nigdy nic, ale mnie się wydaje, że mimo wszystko ja bym to chyba zobaczył, gdybym tutaj wszedł, no nie? Mamy N... A w ogóle to jest woda jeszcze rozwalona, patrz to. Normalnie tutaj sobie wbijasz i to już lepiej byłoby w tym miejscu ukryć. Tutaj dałoby się ukryć. Dobra, jeszcze minuta niewidzialności, więc spokojna głowa.
No dobra.
I to ma tak zostać?
No dobra.
To ma tak naprawdę zostać? I co?
Chociaż nie, chociaż... No dobra, dobra, tak to zostawię w razie czego nie będzie szukał.
Serio? Tak, wszystko jest w porządku. Ej, dobra, ziomeczki, ja wypijam kolejną potkę na niewidkę.
Dobra, z racji, że Bobo to jest debil, to zostawię mu tutaj przy tej kozie na przykład tabliczkę.
Właśnie... Bobo to debil, okej, dobra, teraz Julka stawia, słuchajcie, o kurde, kozę uderzyła, ja cię kręcę.
Dobra, nie w tą stronę.
Przecież jakby ona ją walnęła tymi rogami, pół, to by był trochę przypał.
Tutaj i napiszę mu Bobuś.
Ej, ona zostawia, słuchajcie, mu wiadomość, ale w najbardziej widocznym miejscu na świecie, czy jakby wy to widzicie, o co tutaj chodzi?
Robota zrobiona.
Patrzcie, piszę tabliczki, jakby, że co, że w zadanie, Bobuś, robota zrobiona, okej, pytanie, co napiszę, słuchajcie, dalej, bo jakby w tym miejscu zostawia tabliczkę i to jest trochę podejrzane, bo każdy mógłby to zobaczyć. Dobra, słuchajcie, tutaj wlatuje jakaś kolejna tabliczka, ty, no ja nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie, ona naprawdę jest opętana przez Bobusia?
Teraz mu napiszę, musisz iść do
Teraz jakieś w ogóle daje mu wskazówki, że musisz gdzieś iść. Ej, co jest tutaj grane, słuchajcie?
domku
Co jest?
Abry.
Przecież Juli do tej pory zbroiła się z nami na Bobusia, a teraz...
Tam są
Ej, dobra, musimy to przeczytać, słuchajcie, musimy to przeczytać.
skarby.
Jakieś skarby? O jakich skarbach ona mówi? Zostawię tabliczkę na dworcu Bobowice Główne.
Dobra.
Chwila, musisz iść do domku Abry.
Gdzieś muszę
Tam są skarby, już nie domek nasz, że Abra i Juli, tylko domek Abry.
mu to postawić tutaj niżej, żeby Dobra, to zostawię tutaj, tutaj.
No co jest w ogóle, słuchajcie? I kolejne tabliczki chcę ustawiać. A tu jest, patrzcie, wejście. Nawet zostawiła odkryte wejście, bo wiecie, co to jest? To jest to.
Chowałam
To słuchajcie, jest to. Czy jak to zrobić? Jak to?
to, co kazałeś.
To jakoś się dało, tak? Jakoś się... Widzicie, ja już nawet tego nie umiem, ale w każdym razie tutaj jest właśnie to wejście, słuchajcie, w miejscu, gdzie jest ta farma koksów.
Chowałam to, co kazałeś.
Ale dobra, ona stawia tutaj dalej tam. Schowałam to, co kazałeś, ale co? Chodzi o te totemy? No nie, dobra, idę za tymi tabliczkami dalej, no muszę więcej tego przeczytać, słuchajcie, ja nie wierzę. W ogóle skąd Bobuś miałby wpaść na pomysł, aby przeczytać te tabliczki w dobrej kolejności? Serio, że jedna jest tam, druga jest tam, trzecia jest tam, tutaj jakaś
Abra nic nie wie.
Serio, oni są siebie warci. No co jest w ogóle, że oni się tak porozumieją?
Dobra, porozstawiam mu to tak dziwnie, to wtedy nikt nie będzie inny tego ogarniał.
Abra nic nie wie i to jeszcze z kapslokiem naprzeciwko muru. No nie, no naprawdę, słuchajcie, ja miałbym tego nie przeczytać. Ja cię kręcę, no jeden głupszy od drugiego, no co tu się dzieje? Co tu się, słuchajcie, dzieje, nie?
Dobra, i teraz tu zostawię na brzozie jeszcze jedną tabliczkę.
Jeszcze na brzozie, której Bobo nienawidzi. No dobra, to już ma jakiś sens, jakikolwiek sens akurat to ma, bo to już jest Mniej podejrzany, ale czemu oni się komunikują, słuchajcie, w taki sposób? Wysadzamy chatę jutro! Nie, moi drodzy, subskrybujcie kanał, wpadajcie na sklep www.abra.yt i naprawdę napiszcie mi, co ja mam zrobić.